Hamburg, 29 listopad 2022. Kościół Świętego Józefa, Hamburg-Wandsbek. Nowy kościół, zamieniony. Scena dla ich akcji. Nowy Adwent w przyjętym kościele. Czyżby plan 527 lat się udał? To tutaj, w tym kościele, byłam, jak porwano księdza Michała Woźnickiego 19 października 2020 roku. Były to urodziny arcybiskupa Gądeckiego, człowieka, który sprzedał kościół, który należy do planu 527 lat. Pamiętam, jak dzwoniłam 20 lipca 2002 roku do Poznania o 12 w południe. Pytają się, dlaczego nie ma wspomnienia o kardynale Ledochowskim. Zapomniał, nie wiedział. A potem nasze spotkanie w Pniewach 25 maja 2003 roku, kiedy prosiłam świętą Urszulę o nocleg i spotkanie z biskupem. A dziś jestem w kościele Adwent. Nowy Adwent. Z gazety kościelnej dowiadujemy się, że sprzedają szpital w Lübeck, Marienkrankenhaus. Jest to kontynuacja programu, który w 1943 roku z gilotynowaniem 10 listopada 1943 roku była część akcji trzech kapłanów i pastora, aby ich krew spłynęła razem dla ich nowej religii. Jezu, ufam Tobie. Hamburg, niezwykłe miasto. Miasto Maryi, Gwiazdy Morza. Miasto wygnania i śmierci 4 lipca 965 roku świętego papieża Benedykta V. Była tam wielka katedra na klasztorze, gdzie zmarł. Zburzona w 1806 roku.
Z Hamburga pochodzi Hermann Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, apostoł Eucharystii w mieście Maryi. Urodził się 10 listopada 1820 roku. Była to rocznica powstania Wadowic, praw miejskich Wadowic 10 listopada 1430 roku. Nawrócony mocą Eucharystii w Bad Ems. Założył pustelnię Matki Boskiej Nadziei w Lourdes, przy Lourdes, zanim było objawienie w Lourdes, za radą świętego proboszcza z Ars. Moc Eucharystii pomogła mu odnowić Karmel we Francji, w Anglii, w Polsce. Do Karmelów należy Karmel Opieki Świętego Józefa w Krakowie i Świętego Józefa w Wadowicach. Dziękował mu siostrom z Łagiewnik święty Rafał Kalinowski za życiorys Hermana Cohena wydany przez nich 31 maja 1898 roku. 31 maja. Nieustannie powtarzająca się data to objawienie się Matki Boskiej w Oświęcimiu nad Kościołem Świętego Krzyża Salezjanów. Obecnie Salezjanów. Był klasztor Dominikanów z 1282 roku. A tego dnia w Rzymie poświęcono kaplicę papieża Piusa IX, króla Polaków w Rzymie. Obecny był święty biskup Pelczar, biskup naszego błogosławionego Bronisława Markiewicza, któremu objawił się Anioł Stróż Polski w Przemyślu 3 maja 1863 roku, zapowiadając polskiego papieża Piusa X. Zapowiadając, że pojedzie do Włoch. Był u świętego Jana Bosko, został uczniem Salezjanów. I to on, nasz Bronisław Markiewicz, urodzony 13 lipca 1842 roku.
Był tym, co sprowadził Salezjanów do Polski. W czasie, gdy się urodził, spalono Hamburg. Ukazała się Matka Boska Cudownego Medalika 20 stycznia w 1842 roku w dniu chrztu świętego biskupa Pelczara. Plan 527 lat zakończył Franciszek w Rzymie 12 października w 2019 roku, kiedy byłam na kongresie fatimskim w Warszawie. Był ksiądz Sztelin, ale nie interesowało ich ofiara sakramentek 31 sierpnia 1944 roku za Polskę Chrystusową. Nie białą, nie czerwoną, tylko Chrystusową. Ale tego dnia w Moskwie wydali dekret o ściganiu zbrodniarzy hitlerowskich, żeby mordować Polaków. Aktualny do dnia dzisiejszego. 18 maja 1820 roku w Rzymie Don poświęcił kamień węgielny pod Kościół Serca Chrystusa Króla. Było to dzieło jego życia, założyciel Sercanów. Tego dnia w domu Żyda Bałamuta urodził się Karol Wojtyła. Wadowice 12 kwietnia w 1947 roku nawrócił się Rudolf Hess, błagając naród polski o przebaczenie. Tego dnia w Rzymie ukazała się Matka Boska zapowiadana 12 kwietnia w 1937 roku Luiginie Sinapi. Była to rocznica niezwykłego wydarzenia w Monachium. 12 kwietnia w 1917 roku zmarł nuncjusz papieski i tego dnia, wracając od niego, zmarł na zawał serca kardynał Franciszek, który wyświęcił biskupa Neuhäuslera na kapłana 29 czerwca w 1913 roku. Biskup Neuhäusler, niezwykły biskup.
który był odpowiedzialny za kościół w Monachium. Monachium, mieście Maryi, mieście 365 kościołów, gdzie regentką Bawarii była Teresa Kunegunda Sobieska, córka Sobieskiego, urodzona i koronowana na Wawelu 2 lutego 1676 roku. W dniu jej urodzin, 4 marca 2009 roku, byłam w hotelu Elysée w Hamburgu. Matka Boska mnie wysłała. Wcześniej byłam w Rokitni u Matki Boskiej Królowej Polski. 68 biskupów. O 12 w południe 4 marca, 333. rocznicę urodzin Teresy Kunegundy Sobieskiej na Wawelu, otrzymali ode mnie, co znaczy Niedziela Bożego Miłosierdzia. W tym czasie była Niedziela Bożego Miłosierdzia 19 kwietnia. 19 kwietnia świętego Ekspedyta, rocznica śmierci niezwykłej siostry zakonnej Marianny Marchockiej w Warszawie. Robił wszystko Rafał Kalinowski, żeby ona była beatyfikowana. Ciało jej zachowane jest na ulicy Kopernika w Krakowie. Rafał Kalinowski, rówieśnik Piusa X, polskiego papieża, urodził się w Wilnie 1 września w 1831 roku. Zmarł 15 listopada 1907 roku w Wadowicach. Tam, gdzie urodził się Karol Wojtyła. Podczas wojny rynek nazwano placem Hitlera. Teraz się nazywa placem Jana Pawła II. Wiele placy Hitlera nazywa się teraz placami Jana Pawła II. Dlaczego święty Ekspedyt 15 listopada 1980 roku Karol Wojtyła był w Bonn, w pałacu wnuka Sobieskiego Klemensa Augusta. Spotkał się z Helmutem Schmidtem, piątym kanclerzem Nowych Niemiec powstałych 23 maja 1949 roku w Bonn, 33. rocznicę powstania kaplicy Serca Chrystusa, Serca Jezusa w Oświęcimiu, gdzie kapelanem został ksiądz Jan Świerc. Proboszcz Karola Wojtyły, aresztowany z 12 Salezjanami 23 maja 1941 roku, przewieziony na Montelupich. Stamtąd skuci z Żydami 26 czerwca w 1941 roku wysłano ich do Oświęcimia, do KZ Auschwitz. Tam został w potworny sposób zamordowany ksiądz Jan Świerc i czterech Salezjanów 27 czerwca w 1941 roku w rocznicę objawienia się Matki Boskiej w Gietrzwałdzie. W Bonn założył arcybiskup Klemens August święte schody. Dokładnie poświęcenie było 14 maja, nie 14 czerwca w 1751 roku, kiedy papież wydał encyklikę do biskupów polskich, żeby nie dawali mocy Żydom, którzy chcą przejąć wszystko. Wiedział, że tam ten plan jest przerażający. 527 lat. 527 kapłanów dostarczono do Dachau 13 grudnia 1940 roku. 527 katolickich Żydów razem z Edytą Stein zamordowano w Oświęcimiu 9 sierpnia w 1942 roku. Mamy tego dnia świadectwo mocy cudownego medalika w bloku kapłanów. A teraz Matka Boża Nadziei pokazuje nam, wybrała księdza Michała Woźnickiego, urodzonego 20 stycznia w 1966 roku w Ostrowie Wielkopolskim, do obrony mszy świętej w klasztorze na Wronieckiej, mszy świętej, która promieniuje na Hamburg.
Tego dnia, co urodził się ksiądz Michał Woźnicki, urodził się obecny burmistrz Hamburga, zły człowiek. Tego dnia w Izraelu urodził się Żyd, który działa jako ksiądz Jacek Stefański. Jacka Stefańskiego, muzyka, zamordowano 9 sierpnia w 1983 roku w Gdańsku. Wszystko zmienione, Kościół zmieniony. Matka Boża Nadziei, Święty Papieżu Benedykcie V, wszyscy święci, święty Boże, wspomagajcie nas. Jezu, ufam Tobie. To tutaj była Niedziela Bożego Miłosierdzia. 10 kwietnia w 1983 roku, kiedy w Rzymie za przyczyną ojca Pio otrzyła Wanda Mosko, zmarła 19 marca. W Hamburgu działał, urodził się ksiądz Józef Woźniak, którego śladami chodzi ksiądz Michał Woźnicki, kustosz Sanktuarium Matki Boskiej w Tulcach. Urodził się 7 lutego w 13 roku. Więzień Dachau, a po wojnie duszpasterz w 4 szpitalach i w 5 klasztorach, w 5 obozach. Skarżył się, jak to jest, że Anglicy skazują Polaków na karę śmierci. Przybył do Hamburga, do Polski 8 września w 1946 roku. 8 września w 1947 roku. Akcja Exodus, przywieziono do Hamburga 4,5 tysiąca Żydów i umieszczono ich w obozach koncentracyjnych przy Lübece. Akcja Exodus była również w 1944 roku Warszawy. Przybyły tutaj kobiety polskie, tutaj do Hamburga. 31 sierpnia 1944 roku, kiedy w Warszawie była ofiara sakramentek za Polskę Chrystusową.
Nie wspomina się o niej. Ofiara serwitek w Monachium, fundacja Teresy Kunegundy Sobieskiej, regentki całej Bawarii, na wygnaniu w Wenecji przez 10 lat. 13 grudnia w 1707 roku Wenecja adoptowała syna króla Armenii Aretina. Tego dnia ukazał się Jezus Miłosierny w Krakowie, w kościele świętego Kazimierza, a ona się urodziła na Wawelu 4 marca, w rocznicę koronacji Władysława Jagiełły i w rocznicę śmierci świętego Kazimierza, jego wnuka. Jezu, ufam Tobie. Ksiądz Neuhäusler, biskup Neuhäusler, który wyświęcił na diakona 29 października w 1950 roku oszusta Ratzingera. Założył Karmel Krwi Chrystusa 28 kwietnia w 1963 roku, kiedy organizowano procesy oświęcimskie we Frankfurcie nad Menem, tam gdzie wnuk Sobieskiego miał koronację jako cesarz 50. Sprofanowano, zniszczono. Profanację Eucharystii przeżywam jako świadek 28 kwietnia 2019 roku. Tego dnia była profanacja Eucharystii w kościele błogosławionego Detkensa na Bielanach w Krakowie, gdzie jest serce króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego. Matko Boża Nadziei, święty papieżu Benedykcie V, nasz Hermanie Cohenie, wszyscy święci, wszyscy męczennicy, proszę, tak jak za księdzem Michałem Woźnickim, za jego dziełem, za odnowieniem mszy świętej, ochronę naszej rodziny. Jezu, ufam Tobie. Tak jak mówiła święta Katarzyna ze Sieny, rana się nie zagoi, gdy się jej nie pokaże, nie oczyści. Jezu miłosierny, biskupie Lefebvre, Piusie X, wszyscy święci, święty Boże, pomóżcie nam odkryć prawdę. Jezu, ufam Tobie.
Przyjęte. Jezu, ufam Tobie. Męczennicy z Lübeck. Boże, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci, wspomagajcie nas.